Żyją farmazonem, tworzą sztuczność i zonę. Zero prawdziwości, wszystko wymyślone. Mistrzowie etykiety, piewcy tandety mają priorytety, które zlewam niestety. Ciągle ziewam i śpiewam swoje podziemne hymny. Jedyny rozpoznawczy znak to znak dymny, slow wypoczętym jak dupa na sofie. Dla mnie się liczy dusza nie tylko w hip-hopie, a ci niepotrzebni twórcy sezonowych bredni. Ludzie prostacy, posłuch zwykli szaracy, ta mentalna biedota to nie prostota, prostota jest genialna, a ta to hołota ograniczona systemu homondem pląta się, plącze w wirze podanych rączek. Zależności, spłaty należności, bez osobowości, twórczych możliwości. Naiwniacy, społeczniacy, sztywniacy, tacy sami w pracy i po pracy tacy. My na zawsze flow, w wersji piraty, zajebani jak kompakty. Poza tym tłustym stafem, nomatopeate jest tu Jeżu Nagasz, mają patent.
Nomad, Opat, sprawdź to. Ja. Pewnie myślisz, że jesteś dla swoich owiec pasterzem. Mógłbym dać ci wiarę w to, ale w ogóle nie uwierzę. Kto pozjadał wszystkie rozumy, ma swoją wiedzę tylko na papierze, zadrukowanym pierdołami jak gazeta codzienna Fakt. Obnażam twą głupotę jak akt, a pasterzem możesz być tylko dla swoich baranów, które liczysz, aby usnąć jak dziecko. Mam tu żer dla twej głowy, więc bierz to i karm się tą sieczką, aż wszystkie rymy się zmieszczą pod kopułą jak katedra. I tak nie zrozumiesz, więc przestań, bo będę musiał cię zbesztać. Ej! Pan tutaj nie stał i na wszystkich przyjdzie kolej, jak pociągi pod specjalnym nadzorem, jak cenzura. Możesz stroszyć pióra, ale rząd i tak cię wydyma, bo ty nie jesteś tym, kto tu wszystkie sznurki trzyma. W życiu jest dość ciasno jak sukom ubranym w lateks. Trzeba się łokciami rozpychać i cisnąć mocno jak hard sex. Nie zawsze jest to zachodu warte, ale lepiej wyjść na czoło, niż pozostać w tyle już na starcie. Nie każdy ma parcie na szkło, niektórzy ciągną na dno z założenia. Reszta pozostaje w szarej strefie jak nielegale bez ciśnienia, czekając na los, który nigdy się nie zmienia. Ja. Biatch! Beautiful, beautiful, man! Now let me repeat that. Oh, you see? You see, my beat has ended. So now, let me get the background. Bitch. Yes, bitch. I said bitch. Stop repeating my shit, bitch.